Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czemu pomimo odpoczynku nie jesteście wypoczęci, albo zaraz po urlopie marzycie o kolejnym, ten film jest dla Was. Dzisiaj omówimy najczęstsze problemy odpowiedzialne za nieefektywne odpoczywanie. Przyjrzymy się też sposobom, aby im skutecznie zaradzić. Ale nie będzie to zwykły film poradnikowy.
O czym ty do mnie rozmawiasz?
Bo pod koniec tego filmu wyruszysz we własną podróż. I nie mam na myśli podróży do klasztoru, po kurs online, czy do sklepu po jakiś magiczny gadżet. Ale najpierw muszę Was gdzieś zabrać. Piękna przyroda jest. Piękna pogoda jest. Cisza i spokój? Sami posłuchajcie. Ale co z tego, jeśli my nie jesteśmy gotowi na dobroczynne działanie odpoczynku i po prostu z jakiegoś powodu nie umiemy się zrelaksować? Witam w moim skromnym studio. Zacznijmy od początku. Kilka miesięcy temu straciłem pracę. Klient wybrał tańszy kraj i wraz z moim zespołem straciliśmy zatrudnienie.
Bye.
Poniekąd zostałem zmuszony do spojrzenia na to, jak teraz zarządzać czasem, którego nagle mam sporo, a że odpoczywać w końcu mogę, a nigdy nie byłem w tym dobry, to postanowiłem się temu przyjrzeć. I ten film jest tak samo dla mnie, jak i dla Was. I mówi to 40-letni bezrobotny, który kręci film za parawanem. Słownik języka polskiego PWN definiuje odpoczynek jako przerwę w wysiłku fizycznym lub umysłowym, mającą na celu odzyskanie sił, regenerację i odnowienie energii. Oznacza to również poświęcenie czasu na czynności, które sprawiają przyjemność i pozwalają się zrelaksować. Oczywiście nie będziemy mówić o odpoczywaniu po maratonie. Skupimy się na regeneracji, owszem, ale nie tej sportowej. Zaczniemy od omówienia 5 rzeczy, które utrudniają nam czerpanie satysfakcji z odpoczywania, a następnie podrzucę Wam pewien pomysł, który pomoże spojrzeć na ładowanie baterii z nieco innej perspektywy. Budzik ryczy, a ty kurczowo trzymasz się kołdry, szukając pretekstu, by tylko nie kłaść stóp na podłogę? Tymczasem wystarczy odrobinę zadbać o sen, by poranne pobudki przestały wkurzać. To w efekcie da więcej energii, dłuższy dzień, do tego lepsze zdrowie i lepsze samopoczucie. Efekt kuli śnieżnej, o którym niedługo pogadamy, może też mieć pozytywne oblicze. Na szczęście! Naukowcy mówią, że jednym z głównych winowajców kiepskiego snu jest niebieskie światło z ekranu.
Zamknij lapka i odłóż telefon na godzinę przed snem, a szybciej zaśniesz i obudzisz się bardziej wypoczęty. A co sprawia, że rano czujesz się jak koń po westernie? To mogło być wyjście z kolegami czy szklaneczka ze szwagrem? Oczywiście, wszystko jest dla ludzi i absolutnie nikogo nie krytykuję, ale trzeba pamiętać, że alkohol i narkotyki nawet w niewielkich ilościach mogą negatywnie wpływać na jakość snu. Tu jest 11 ml i nie chodzi o to, co to jest, no to jest kola akurat, ale ile tego jest? Czy to dużo, czy niedużo? Dużo, jeśli okaże się, że o tyle większą objętość mózgu mają osoby regularnie drzemiące. Dodatkowo w 95 w NASA zrobili badania, z których wyszło, że piloci drzemiący przez 26 minut mieli o 54% większą czujność i o 34% lepszą wydajność niż ci bez drzemki. Niestety, nawet dobrze zaplanowane drzemki nie zastąpią snu nocnego, ale potrafią nam skutecznie domknąć to dobowe zapotrzebowanie na odpoczynek, poprawiając energię, pamięć i nastrój bez kosztu dla snu głębokiego w nocy. 20 minut, tyle trwa najbardziej efektywna drzemka. Możesz też być jak pilot z NASA i wydłużyć ją do 26 minut. Oczywiście nie można zapomnieć o kawie i energetykach. Te spożywajmy najpóźniej do 16, a jedzenie? Tu działa zasada do 3 godzin przed snem. Sen jest kluczowy dla odpoczywania i zdrowia w ogóle. Warto o niego zadbać. Co zajmuje nam więcej czasu niż ile Babu Chiri potrzebował, aby wejść na szczyt Mount Everestu?
Nice.
Korzystanie z social mediów. Babu potrzebował na to 16 godzin, a my siedzimy w socialach przez 18 godzin w tygodniu. To 2,5 godziny dziennie, a 90% tego czasu to aktywność na telefonie. Czekamy na powiadomienia, lajki czy wiadomości i szybko przewijamy treści bombardujące nas bodźcami. To powoduje zmęczenie, trudność w koncentracji i poczucie rozedrgania umysłu. Kortyzol, hormon stresu nam się podnosi, a na dłuższą metę to wszystko ma negatywny wpływ na nasz układ nerwowy. Dodatkowo porównujemy nasze okoliczności z bardzo często nieprawdziwym obrazem innych. To może prowadzić do obniżonego poczucia wartości. W efekcie nasza samoocena spada, a my jesteśmy sfrustrowani. I poza zrozumiałym poczuciem zazdrości możemy nawet nabawić się depresji. Ważny komunikat.
Jak wiemy, odpoczywanie łączy się z naszym samopoczuciem, a nasze samopoczucie bezpośrednio z naszym zdrowiem psychicznym. Więc jeśli cierpisz na choroby duszy i emocji, ten film nie zmieni twojego życia, ale wyciągnięcie ręki po pomoc, wizyta u specjalisty już tak. I nie czekaj, bo nie warto. Mówię to z autopsji. Dziękuję. Mam dla Was ciekawostkę, bo szukałem jakiejś grafiki do tła w tym segmencie, ale nic mi nie odpowiadało, więc poprosiłem ChatGPT o jej stworzenie. To jest moje zapytanie. Jak widzicie, nie sugeruję tutaj nic negatywnego. A to jego odpowiedź. Trochę mroczna. Ale jest w tym dużo prawdy, szczególnie gdy mówimy o młodych i wrażliwych ludziach. Dlatego, gdy idziesz na spacer czy po bułki, zostaw telefon w domu. Jeśli brak telefonu wywołuje u ciebie niepokój, to go wyłącz. Będzie dostępny, gdy coś się stanie, ale gdy odruchowo po niego sięgniesz, to te apki nie będą na wierzchu. Poza już wspomnianymi efektami używek na sen, musimy też powiedzieć o ich działaniu na nasze samopoczucie. Fakt, nie wszystkie są nielegalne czy ekstremalnie szkodliwe, ale pamiętajmy, że Bayer sprzedawał kiedyś heroinę w butelkach jako syrop przeciwkaszlowy, a reklamy zachwalały to jako nieuzależniającą alternatywę dla morfiny. Natomiast wszystkie używki w jakiś sposób na nas wpływają i mówi się, że to szybka ulga, ale długi rachunek, bo substancje tłumią zmęczenie, lęk czy ból, ale tylko chwilowo, a później organizm dopada nawrót objawów lub skrajny spadek nastroju. I tu na przykładzie alkoholu podam Ci dwa proste triki, które mogą pomóc w ograniczeniu jego wpływu na jakość Twojego relaksu. Metoda 1 na 1. Przed każdym drinkiem czy piwem wypij szklankę wody. To spowolni tempo picia, a także przeciwdziała odwodnieniu. Kolejna propozycja to dni bez procentów, czyli wybieramy co najmniej 4 dni w tygodniu całkowicie bez alkoholu i dzięki takim regularnym przerwom obniżamy tolerancję, więc pijesz mniej, zanim poczujesz efekt. Pamiętajmy też, że gdy przeginamy z używkami, to ten wyczekiwany urlop zupełnie podświadomie może być tylko wymówką, aby móc zaszaleć, wypić, wziąć. Tutaj mamy przykład zafałszowanego pojęcia odpoczynku, czyli zagłuszania zmęczenia, a nie jego rozładowywania. Przejdziemy do tego za chwilę. Kojarzysz taki moment, że nagle przypomina ci się, jak 15 lat temu zepsułeś rower, który pożyczył ci kolega? To już zupełnie nieistotne, zamknięte.
5 minutes later.
A jak nie spłacę kredytu?
To co, karton? Czy namiot? Tak właśnie wygląda efekt kuli śnieżnej. Układ limbiczny, czyli grupa struktur mózgowych, które są odpowiedzialne za regulację emocji, pamięć i motywację, interpretuje tę lawinę myśli jako realne zagrożenie. Podnosi kortyzol i adrenalinę, a my czujemy fizyczne pobudzenie zamiast spokoju. Chociaż nie dzieje się nam nic złego. Sprawdziłem 3 sposoby, takie mentalne triki, które mają pomóc w wybudzeniu się z tego stanu. Oto one. Wyobraź sobie ze mną przejeżdżający autobus, pierwszy lepszy. Wpadasz w panikę, że do niego nie wsiadłeś? No pewnie, że nie. Więc gdy czujesz początek lawiny, uświadom sobie, że te projekcje to tylko myśli. To produkt uboczny twojego mózgu. Zauważ, że one gdzieś są, ale bądź tylko obserwatorem i nie biegnij za tym autobusem. Uziemienie, czyli 5, 4, 3, 2, 1. Gdy orientujemy się, że kulka leci i zaczyna nabierać masy, wtedy koncentrujemy się na 5 rzeczach, które widzimy, 4 rzeczach, które słyszymy, 3, których możemy dotknąć, 2, które czujemy węchem i na koniec koncentrujemy się na zmyśle smaku. To pozwala przerzucić uwagę z projekcji na bodźce zmysłowe i ta lawina myśli traci paliwo. Oddychanie 4, 6, 8, 4. Dużo cyferek, ale ma to sens. 4 sekundy na wdech nosem. Trzymamy ten oddech przez 6 sekund i w 8 sekund powoli wypuszczamy. Powtarzamy to czterokrotnie. To ćwiczenie oddechowe ma pomóc w spowolnieniu tętna i obniżeniu kortyzolu. Jednym słowem ma ugasić alarm naszego układu limbicznego. I teraz tak. Autobus brzmi dobrze w praktyce, ale mnie osobiście było trudno zatrzymać się tylko na tej świadomości, że kula śnieżna już się toczy, chociaż sama świadomość jest już ważna. Ćwiczenie z oddychaniem. Tu minusem jest fakt, że nie jest to coś, co można robić zawsze i wszędzie, chyba że lubicie, jak inni się na was dziwnie gapią, ale jak już znajdziemy trochę przestrzeni na to, to faktycznie pozwala się trochę wyciszyć i uspokoić. 5, 4, 3, 2, 1 na mnie działało najlepiej, bo pomagało przenieść umysł z tych projekcji na tu i teraz, a wielkim plusem tego ćwiczenia jest fakt, że można je wykonać zawsze i wszędzie i nie wyglądamy dziwnie. Oczywiście nie wierzcie mi na słowo, sprawdźcie je sami.
Yes!
This is fine.
Nie marnuj czasu. Ucz się. Zrób coś pożytecznego, bo kiedyś musisz zostać. I tutaj rodzice czy nauczyciele wpisywali nam prawników czy innych tam ludzi sukcesu. Praktycznie już od podstawówki wbijano nam do głowy, że liczba zrobionych zadań to wartość człowieka, a produktywność jest walutą potrzebną do zbudowania przyszłości. Przez to nawet chwila relaksu mogła wywoływać poczucie winy. A my nauczyliśmy się nagradzać i chwalić działanie i skuteczność i często mylimy brak odpoczywania z ambicją lub poświęceniem.
You just have to put in, 80 to 100 hour weeks every week. All those things improve the odds of success.
Okay.
I mean, if other people are putting in 40-hour work weeks and you're putting in 100-hour work weeks, you will achieve in 4 months what it takes them a year to achieve.
Great. I like your work ethic.
So.
W takim modelu sukces i poczucie własnej wartości są ściśle powiązane z tym, ile uda nam się zrobić w określonym czasie i jak bardzo ogarniamy. W tym przypadku odpoczynek może być traktowany jako przerwa od tej produktywności, a zamiast relaksu pojawi się niepokój, bo wydaje się nam, że marnujemy czas, bo możemy czuć się winni, gdy robimy coś, co nie jest bezpośrednio związane z osiąganiem wyników. Na przykład relaks bez celu. Mając więcej przestrzeni, zacząłem rozumieć, że odpoczynek należy traktować jako źródło energii i produktywności, a nie nagrody za nią. Kojarzycie? Odpocznę jak skończę? Teraz patrzę na to trochę inaczej. Trzeba odpoczywać, żeby zaczynać i mieć siłę kończyć. Dlaczego nie umiemy odpocząć? Jeśli kliknęliście w ten film, to zapewne, tak jak ja wcześniej, nie poświęciliście zbyt wiele czasu na zaobserwowanie, że ładowanie baterii to taki proces poznawczy. I on wymaga uważności, zrozumienia i eksperymentów. Czemu wracam zmęczony z urlopu? Czemu nie odpoczywam, gdy robię to, co lubię? Winy. Tu nie ma łatwych odpowiedzi. Ale zrozumienie tych 5 przeszkadzaczy plus to, jak możemy wykorzystać czas na naszą korzyść, może ustawić nas na dobrej albo przynajmniej lepszej drodze. I oczywiście nie odkrywam tu Ameryki i nie jest to film naukowy, bo i ja nie jestem naukowcem. Zwracam po prostu uwagę na to, że w naszych szybkich czasach działamy impulsywnie. Rzucamy się w normy społeczne, robimy to, czego wydaje nam się, że od nas się wymaga, to, co robi otoczenie, najbliżsi. I często zapominamy, żeby na chwilę zwolnić.
Nie jest to łatwe, ale warto sprawdzić, co koi, a co zagłusza. Bo to, po co najczęściej sięgamy, czyli gry, seriale czy social media, może nie angażują naszego ciała, ale powodują, że nasz układ nerwowy jest cały czas pobudzony. Jedziemy na wakacje all inclusive i męczymy się z terminami, załatwianiem, stresem, kolejkami. A co jeśli potrzebujemy rytmu i aktywności odwrotnej do tej, która nas drenuje w pracy? Rozumiecie? Jedziemy na urlop, ale mamy takie same zadania jak w pracy, chociaż już prywatnie i w innym otoczeniu. Efekt wow tu i teraz, jak coś nie działa w tej chwili, to znaczy, że nie zadziała. Brakuje nam cierpliwości, a dla wielu z nas kontakt z ciszą czy samotnością w wypoczynku bywa wręcz irytujący. I często rezygnujemy, zanim układ nerwowy nadrobi straty. Rozumiesz, dlaczego nazwałem to podróżą? Bo musimy poświęcić czas, by zajrzeć do środka. I zamiast oczekiwać natychmiastowej ulgi, musimy dać sobie czas na próbę różnych metod i naukę, aby dowiedzieć się, co na nas działa. Znajdź chwilę na przetestowanie chociaż jednej rzeczy. 20-minutowe drzemki, spacer bez telefonu czy wieczór bez alkoholu. A jeśli potrzebujesz chwili przerwy, to tu możesz zobaczyć, jak ja odpoczywam z Winstonem, a tu możesz zobaczyć, jak obczajałem bombowiec w lesie. Jerzyka?